Już jesteśmy w Centrum Promocji Kultury. I tutaj dzisiaj po raz pierwszy w Polsce zrobimy Drum Fitness Workout, które niedługo będzie miało nazwę Body Drum Fitness Workout albo Drum Fitness Body Workout. Właśnie, jak wam się podobało?
Już, już to wytarłam.
Pierwsze w historii zajęcia Drum Fitness Workout.
Nie, no to się bardzo mi się podobało.
Ja chciałam powiedzieć, że było super i myślę, że to jest fajna, innowacyjna metoda spędzenia czasu i, i naprawdę zachęcam wszystkich tych, którzy kochają muzykę, ruch i, i naprawdę było super. Energetycznie ekstra.
Tak, i w połączeniu z pałeczkami naprawdę świetny pomysł i yy, róbcie tak dalej.
No i coś nowego, tego jeszcze nie było.
Coś nowego. My jesteśmy, my jesteśmy pierwszymi chętnymi na zajęcia.
Tak.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie.
Silna grupa.
Tak.
Bardzo fajne było też to, że można się było rytmu w międzyczasie uczyć. To wybijanie właśnie pałeczkami rytmu było po prostu rewelacyjne, więc można było przy okazji nauczyć się tak troszeczkę grać na, na perkusji, więc to było
No złapać rytm w ogóle.
Nie jest koordynowanie tak ćwiczeń jeszcze z, z uderzeniem w pałeczki, to też jest bardzo cenna umiejętność, tak?
zupełnie innowacyjne, tak.
I no, tak.
Dokładnie. Fajnie, super.
Naprawdę świetnie ćwiczenia.
Naprawdę zachęcamy wszystkich do tego.
Zachęcamy, pozdrawiamy. <laughs>
Udało się! Pierwsze w Polsce Drum Fitness Body Workout za nami. Byłam trochę zestresowana, bo to pierwszy raz w takiej formie, bez bębnów, jak, bez bębnów, jak trochę jak bez ręki, ale udało się. Jeśli chcecie skorzystać, to wpisujcie się na drum academy kropka p l, będą wszystkie szczegóły, informacje i dołączcie do mnie, do Marysi, do dziewczyn, które będą i chłopaków, które będą z nami ćwiczyli Drum Fitness Workout, Body Workout na ciało, na dwa miesiące, żeby się przygotować do wakacji. Dziękujemy, do widzenia.
Trochę jest. Przyjmiemy sobie te
It brings a tear to my eyes. To my eyes.